Lis i bocian. W lesie, blisko zielonych łąk, mieszkali sobie lis i bocian. Lubili się bardzo i spotykali często podczas rozmaitych wędrówek. Tyle się działo wokół nich w zwierzęcym świecie, że zawsze mieli wiele tematów do rozmowy. Pewnego dnia lis zaprosił do siebie bociana na obiad. Bardzo rad z tego bocian wybrał się więc z wizytą. Niestety lis podał obiad na płaskich talerzach. Sam najadł się dosyta, ale bocian z długim dziobem nie mógł nic zjeść. Bocian wrócił do domu głodny i oburzony niewłaściwym zachowaniem lisa. Zastanawiał się, co zrobić, by lis zrozumiał swój błąd. Wreszcie postanowił zaprosić lisa na poczęstunek. Lis chętnie przyjął zaproszenie. Bocian przyniósł jedzenie w wąskich, wysokich naczyniach, w sam raz dla bocianiego dzioba, ale niedostępnych dla pyszczka lisa. Zrozumiał lis, jak źle postąpił wobec bociana. Myślał tylko o tym, aby sobie dogodzić, a o gościa w ogóle nie zadbał. Zawsze bowiem trzeba tak postępować, jakbyśmy chcieli, żeby inni wobec nas się zachowali.